Strony Kanero i dziś jesteśmy na moim kanale, ale nie, to dzisiaj znowu gramy w Stumbla. Przepraszam, że 5 dni temu nie nagrywałem, bo ja zapominałem. Przepraszam, ale dobra, to zaczynamy grać. I pamiętajcie o łapeczce do góry oraz subskrypcję na moim kanale. To dobijamy 1000 widzów i padajcie na live, którego przełożyłem do marca 3 marca. Pamiętaj. Dobra, gramy, gramy, gramy. Okej. Uff. No serio, znowu to? Dobra, moi kochani. No pan. I pamiętajcie o tym, no. Piszcie w komentarzach, co mam, którego nagrać. Czy Robloxa, Stumbla, Brawl Stars, czy FIFA. Pamiętajcie, teraz nagrywamy Stumbla, bo miałem nagrać, ale mi się nie udało. Bo mi się nie udało. No. I padajcie na dwie kanały. Naprawdę. Serio. I może jeszcze Pokemony, bo zapomniałem.
Ja wódkę to nie za bardzo, ja tam z piwko
Dobra. To powiedzieć wam to trzymajcie się.
Ustawia.